Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa. Dzisiaj znajduję się nad Zalewem Łosickim. Będę łowił na dwie, meto- dwie metody gruntowe, czyli dwie wędki na grunt. Będzie to na metodę i na zwykły koszyk. Dzisiaj mam przynęty takie jak kukurydza i kulki proteinowe, takie malutkie, dziesiątki. A jako zanęty użyję peletu Łowca Lucio. Do nęcenia normalnego pelet ósemka, a do nęcenia w koszyczku czy w metodzie pelet trójka. No mam nadzieję, że coś dzisiaj złowimy. Woda P Z W. No i zobaczymy, co się wydarzy. Godzina rano. Na razie jest pochmurnie, ale, ale będzie potem słonecznie, bo w ogóle w każdej pogodzie Natalia, że słonecznie będzie. Często tak rano jak wstajemy, to są chmury, a potem już się rozpogada to wszystko. A więc łowimy, łowimy, łowimy. Dzisiaj nad... A więc dzisiaj ja będę używał y, peletu Łowca Lucio. Y, mam tu trzy milimetry do metody, metoda koszyk. I mam y, osiem milimetrów do nęcenia, oczywiście halibut orzech i halibut truskawka. Zaraz sobie podnęcę, tylko najpierw rozrobię pelet. No dzisiaj mam takie warunki, jakie mam, bo jestem prosto ze szkoły, więc tych długich wędek nie miałem gdzie wziąć, wiadra też nie miałem gdzie wziąć, więc pelet rozrobię w tym oto woreczku. Wsypę go tutaj tyle, ile jest, bo już niedużo mi go zostało nawet. Z dwieście może gram, coś takiego, albo ze sto gram. Wsypię pelet, zaleję wodą, czekam to jakieś trzy do dziesięciu, od trzech do, od pięciu do dziesięciu minut, coś takiego, aż rozmoknie, aż wsiąknie wodę. Wtedy wpakuję w koszyk i tak będziemy łowić. Pelet wygląda tak o. Czas go namoczyć. Ja już tu biorę wodę prosto z łowiska. Taki oto, taki oto zestaw leci do wody. Kukurydza i pół kulki proteinowej, bo jak wsadzam całą kulkę, tą malutką, to mi często yy, ona się rozwala na pół poprzez to, że trochę taki no szeroki, długi jest ten yy, ta igła cała do nakładania ku-, kulek. Więc wsadzam pół kulki i ziarenko kukurydzy. Koszyk oblepiony metodą. Tu formy są. Już tutaj pelet, yy, większość wody wssał, yy, już większość wody po prostu pochłonął już. Tak to wygląda. I taki oto zestaw na metodę z kuleczką proteinową frunie do wody. Koszyki na metodę są akurat fajne, bo zawsze upadają dnem, czyli zawsze obojętnie, nawet jak zaczyna wpadać tak czy tak, to zawsze upada dnem na, na dno, dnem, no koszyk dnem na dno opada, tak to można wyjaśnić inaczej. A więc zarzucamy taki zestaw i zobaczymy, czy coś weźmie.
Ja z powodu, że dzisiaj łowię piętnaście, dziesięć piętnaście, może maksymalnie dwadzieścia metrów od brzegu, jest to niedaleko, to se podnęcę ręką peletem, ósemka, halibut, orzech, pellet łowca. W opisie macie nawet link, gdzie możecie go kupić, jakby ktoś się interesował. A więc nęcimy ósemeczko. O, taki oto pelet. Trafi zaraz do wody. Ja bardzo blisko brzegu łowię, może coś z pięć do dziesięć metrów. Tutaj zauważyłem, że czy rzucisz daleko, czy rzucisz blisko, to albo brania są, albo ich nie ma. A że cała, cała, całe jeziorko ma praktycznie taką samą głębokość, to nie ma to dużego znaczenia. Bo tu wszędzie jest około metr, metr pięćdziesiąt wody. Maksymalnie może dwa metry, ale to wyjątkowo w jakichś miejscach. Ogólnie zalew jest płytki. Kolejna garsteczka peletu. No pelet trochę dłużej pracuje od zanęty, więc jeśli się wybieramy tą zasiadkę, to trochę dłużej musimy posiedzieć. Tak bardziej, nie nęcę punktowo, tylko tak obszarowo można powiedzieć, troszeczkę dywanowo. Tak to wygląda. I jeszcze garsteczka. Mamy czerwiec, mamy czerwiec, mamy lato, więc nęcić możemy już troszeczkę więcej niż to bywało wiosną czy jesienią. No i podnęcone. Zaraz pokażę wam jeszcze kilka myków. Oczywiście pamiętajmy, aby nie śmiecić, wszystkie śmieci, wszystkie inne pierdółki zabieramy ze sobą do plecaka, do reklamówki jakiejś, bo o porządek nad wodą trzeba dbać. No. Zobaczymy, czy będą brania. Kolejna rybka. Tym razem na metodę. A jest to taki lin. No wyjątkowo pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby lin się skusił na smak tutti frutti. Na kuleczkę proteinową. Jest chyba dziesiątka albo ósemka. Taki oto ładniutki linek. A więc jest w miarę dobrze, pelet działa na metodę. No jest to chyba trzecia albo czwarta moja ryba w tym roku na metodę. I taki oto, taka oto zieloniutka, ładna rybeczka. Tylko sobie zdjęcie zrobię i zaraz ją wypuszczamy. No i jak już pokazywałem, taka to rybka się skusiła na kuleczkę proteinową. Pelet, halibut, yy, truskawka działa. Nęcony halibut orzech. A więc lin wraca tu, gdzie jego królestwo. No ja tutaj mu mam trochę niebezpiecznie zejść, bo jest naprawdę niezły wślizg. Można się do wody nieźle wśliznąć. No i lin sobie sam już uciekł. Dalej myślę, że sobie poradzi. A więc jest dobrze. Ja tutaj dzisiaj łowię na wędki teleskopowe.
Już wam mówię dlaczego. Teleskopy ogólnie nie są zbyt dobre do, do gruntu, tym bardziej teleskopy dwumetrowe, ale że dzisiaj tak bardziej szkolnie, czyli musiałem to wszystko wsadzić do plecaka, do plecaku, więc tych długich wędek, tych trzyskładaniowych, dwuskładaniowych feederów bym nie zmieścił. Jestem zmuszony łowić na, na takie wędki. Da się łowić, jest trochę gorzej, trochę nieporęcznie, trochę te wędki mniej amortyzują te odjazdy, ale spokojnie da się łowić. Tu wam teraz przedstawiam, jak to powinno wyglądać, jak to tak może bardziej profesjonalnie powinno wyglądać, czyli normalny feeder, e, feeder, zestaw na metodę, ewentualnie na koszyk. Jedno, na jedno i drugie mam podobne efekty, jakiejś dużej różnicy ja przynajmniej nie widzę. Tak to wygląda. Mm. Zapomniałem też podpórek jeszcze, co, co mnie naprawdę wkurzyło. Muszę na razie tak łowić, zaraz sobie zamontuję dzwoneczek, bo mam dzwoneczek nawet gdzieś tutaj, ale spokojnie za pół godziny kolega ma przyjechać i ma mi przywieźć yy, podpórki. Przynajmniej mam nadzieję, że przywiezie. Zaraz sobie dzwoneczek zamontuję i będę słyszał branie, jak się coś wydarzy. Wiele osób myśli sobie, że tylko pelet nadaje się do, do metody, a tymczasem pelet jest ogólnie też świetny do koszyka. Możemy spokojnie wsadzać do koszyczków zanętowych, tylko uwaga jest taka. Jeśli rzucamy zwykły koszyk, zwykłą zanętą, to ja zazwyczaj ten koszyk przerzucam co trzydzieści minut, bo ta zanęta wiadomo, szybko pracuje, to zwykła kupcza czy samoróbka. A jeśli rzucam pelet z koszykiem, no to zestaw przerzucam tak około co godziny, jeśli nie ma brań. Jeśli są brania, no to dziesięć minut od ostatniego brania przerzucam zestaw, bo ryba może wyskubać naszą przynętę. Jako przynęta na tej wędce posłużę się kukurydzą, jednym ziarenkiem kukurydzy, bo mam mały haczyk, a więc taki oto zestaw leci do wody. Jest karaś. No nieduży karaś, ale, ale jest. Jest karaś. Taka oto ryba, zaraz ja podbiorę i wam pokażę. Nieduży, ale widzę jakieś rany, chyba tarło mają. Taki oto karaś, który skusił się na kukurydzę, a więc go odhaczam i oczywiście do, do wody. Więc można powiedzieć, że pelet już pomału działa. Po podnęceniu peletem taki karaś idź do wody. Zaraz, bo tutaj utknął nam. O, woda bardzo ciepła jest, bo ostatnio upały były. A więc jest kolejna ryba, już z samego ranka się ryby rozszalały nieźle. A przynajmniej była, no się spuścił karaś.
Bo to był karaś. Na metodę. Tym razem na kukurydzę było coś. Można powiedzieć, że pelet się spisuje póki co bardzo dobrze, bo udało się złowić karasia, lina oraz miałem tu karasia przy brzegu, no ale mi się odpiął. Więc na razie wygląda to ekstra jak na ten zbiornik. Jest bardzo obniżony stan wody, około pół metra wody mniej, bo tu co chwilę dolewają tą wodę i ją wypuszczają. Tam yy, są prace. I właśnie tam dalej jest ta y, toczna rzeka, taka mała rzeczka, ona bardziej jak rów teraz wygląda z tamtej strony. I tą wodę coraz napuszczają i odpuszczają i tak się bawią tym poziomem wody, przez co ryby nie zawsze chcą brać. Już się rozpogadza. Rano mieliśmy pochmurnie, nawet przez chwilkę leciutko pokropiło, a tu już, już jest pogodnie. Mam podpórki, mam trochę więcej sprzętu, do, dowiózł mi kolega. A więc może pokażę, jak łowię. Dwie wędki teleskopy, bo to mówię dzisiaj w plecaku ze szkoły, tak prosto. Pierwsza wędka na tej podpórce jest to taki teleskop. Już te nasze wody są naprawdę coraz mniej dzikie. Nad wodę czasami fajnie pójść, bo naprawdę się można oderwać od rzeczywistości. Tak dziko jest, można powiedzieć. Sama natura i przyroda. Teraz, teraz ciągle te kurcze stawy, jeziora i te inne zbiorniki ulepszają, wyrabiają, nie wiadomo co, nie wiadomo nawet po co, to już traci w ogóle takie, traci klimat wędkarski, można powiedzieć. Tutaj u nas teraz nad jeziorkiem robię drogę do rower rowerzystów, więc w ogóle teraz betonem tam zaleją. Yy, brzeg jeziorka od brzegu rzeki to jest jakieś cztery pięć metrów, bo to jeziorko, to jeziorko Łosickie, czyli zalew, znajduje się przy samej rzece, tam jest toczna. Tam o właśnie jest toczna, tam gdzie, te, gdzie pracują. dwa trzy metry za nimi jest toczna i to nie będzie się na pewno, na pewno się będzie źle rozstawiać na tym betonie.
No i robię te prace, robię te dodatki różne, dla mnie to nie ma sensu, tylko to traci taki klimat wędkarski, można powiedzieć. Ja lubię, jak jest tak dziko, jak jest przyroda, przyroda, zieloniutko. A tu nawalo nie wiadomo czego, jakieś atrakcje, kurczę, nawalo i to i taki klimat traci dla mnie. No i na razie co można powiedzieć, że trzyma ten klimat wędkarski te drzewa, które nawet nie są nad zalewem, czy są obok zalewu, ale nie należą do P Z W. To drzewa, dzięki którym jest tutaj chłódek i jeszcze jest przyjemnie połowić, bo się można położyć, kurczę, można odpocząć. No i taki jest pierwszy w życiu leszczyk. Taka oto nieduża ryba, ale leszczyk. A więc są le-, ale on ma śluzu, jeszcze on chyba ma więcej śluzu niż lin. Pierwszy raz chyba w rękach leszcza mam, ale taki śluzowaty, jak jeszcze nigdy takiej śluzowatej ryby nie widziałem. A więc jest leszczyk nad Zalewem Łosickim na fiderka, na białe robaczki. Zaraz go odhaczamy, no naprawdę fajna rybka, do tego leszczyk. Jest git. A więc leszczyk, y, wędruje do wody, jest to pierwszy leszcz w życiu, więc bardzo cieszę, a maciupciuńki to dla mnie to nie jest. A więc jest pierwszy leszczyk, trzeciego czerwca. Ładniutka rybka, która zaraz pójdzie do wody. A więc pan podleszczak idzie do wody. Idź, panie leszczu, kleszczu. Zaraz niech złapie powietrze tylko. O. Popłynął. Cały zdrowy. A takiej ryby ze śluzem to jeszcze nigdy w życiu nie widziałem. A więc <laughs> jest fajnie. No ja w tym roku będę miał już pewnie pierwszy raz zapełnioną pierwszą stronę w tym rejestrze połowu. Z tego co wiem, nie każdym kole ten rejestr jest, no ale u mnie on występuje. Piszcie, ile wy najwięcej mieliście zapełnionego. No ja w tym roku będę miał rekord, bo jeszcze nigdy przez ostatnie dwa lata nie przekroczyłem pierwszej strony. A w tym roku na pewno ja przekroczę. A więc piszcie, co wy, jaką wy mieliście największą, ile mieliście najwięcej połowów, ile zajętych tych stron, kartek tych można powiedzieć. Karta wędkarska jest oczywiście. No i jest pierwszy leszczyk, który mnie naprawdę, e, no cieszy, można powiedzieć. Zawsze, zawsze pierwsza ryba w życiu cieszy. Pierwszy dany gatunek ryby w życiu cieszy. Mamy teraz mocny wiatr, więc trochę przestanę kręcić. Ja tu sobie samo czytałem wędkarstwo, wędkarstwo moje hobby. I samo czytałem tutaj dziś o sumach.
A mi tu dzwoneczek zaczął bić i, i złowił się leszczyk. Dzisiaj mówię, taki trochę można powiedzieć gorszy film, bo się nie przyłożyłem do tego, do kręcenia bardziej. Jest i drugi leszczyk, a więc jest w miarę dobrze, ten troszeczkę większy. Taka oto leszczynka, a więc jest git. Już mamy godzinę jedenastą trzydzieści, tu co chwila sztuczne brania mam, bo wiatr jest. Jak widzimy, jak teraz podnosi mi ping-ponga i czasami opada mi go. No i tak to na razie wszystko wygląda, jeszcze piętnaście, dwadzieścia do trzydziestu minut i już kończę połowy dzisiejsze. A więc to koniec wyprawy. A więc podsumowując, było bardzo, bardzo dobrze. Udało się połowić. Yy, używałem peletu Łowca Lucio, który się bardzo dobrze spisał. W skali od jeden do sześciu mogę dać naprawdę sześć, bo udało się złowić dwa leszcze, dwa karasie, w tym jeden przy samym brzegu się spiął, okonia, lina, co się rzadko zdarza, no i kilka płotek, których nawet już nie kamerowałem, bo po prostu baterii miałem mało, teraz też mam bardzo mało baterii. Niski stan, pod koniec płotki zaczęli brać, więc pelet się spisał jako metoda, jako koszyk i jako nęcenie. W tym filmiku to jest tyle. A tu jeszcze wam się wyświetla y, lin z nocki, który będzie w następnym filmie głównym bohaterem. Lin też złowiony dzięki peletowi, złowiony na metodę, w której był pelet i było nęcone peletem. A więc to tyle, dzięki za obejrzenie, komu się filmik podobał, łapka w górę i zapraszam do subskrybowania, a więc to tyle, dzięki i narka.